Będę nie ja się teraz dowiaduję, ja już tu się czekam na was i się dowiaduję, że wy nie wyszliście na
Dobra, czekaj. Już idę. Wyruszam. Wyruszam w przygodę życia. Odpalam nagrywanie. Witam widzowie, pamiętacie jak przegrałem odcinek ze świątyni podwodnej, bo umarłem na starcie, no to idziemy to zrobić raz jeszcze. Chyba szybciej by było, jakbym płynął łódką.
Dobra, leżą wszyscy już, kurde, mogę wchodzić czy jeszcze?
O, ale jak ktoś porzucił łódkę na środku oceanu. Idealnie się składa.
Pewnie ja. Mogę już wchodzić czy jeszcze? Ilu ich tu jeszcze jest? Oni się tu respią, tu nie wiem, kurde. Ja tu czekam, żeby ich wszystkich wybić, a oni się tu respią.
A, czekaj, bo ja tu już jestem.
Ja myślałem, że jest ograniczona ilość ich.
Ej, bo ja już tu jestem, a to jest 1000 minus 1500.
A, jeszcze jest jakiś problem z tym, z dronetem, kurwa, z trójzębem. Ja byłem pewien, że jest ograniczona ilość, a kurwa podchodzę, już powinni być wszyscy wybici. Mały dronet z trójzębem, no co to jest w ogóle? Co takiego widział? Nie dropnął oczywiście.
O, jesteś.
No weź tam zapierdala i postawię ci tu drzwi, bo nie masz oddychania pewnie na hełmie. I ten, i bij się z nimi, kurde, musimy się wedrzeć do środka, ich to jest naprawdę dużo. Czemu mi atakują, jak ja jestem poza weź mnie?
Ile ich tu jest, mat?
To ty nie wiesz, jak świątynia działa?
Ja wiem, że tego się nie da pokonać.
<laughs> A jednak tytanowiec jakoś żyje.
Kto wymyślił?
Znaczy on ma wprawę, bo on żyje ciągle kurwa pod
Walkę pod wodą.
Teraz kurde muszę się oddalić, bo ktoś miał mnie bronić i mnie nie broni, mnie trzy guardiany atakują.
wodą.
To one mnie atakują.
Bo ty do mnie ich sprowadziłeś, kurde. Jak ja na łódce stoję i jawczę.
Walczę dzielnie.
Legendarna kooperacja.
Długo jeszcze będziesz awczył?
A po muzyczki szukam i coś mnie namierza.
Ja już zbiłem swoje pół broni na tych. Nie wiem, czy mi wystarczy.
To miałeś na 10 zużyć, kurde, broń?
Ja miałem prawie na full siekierkę.
No ilu ich tu jest? Czemu ty nie miałeś doprowadzić do tego, że ich populacja się nie zwiększyła?
No właśnie. Biłem ich cały czas bez przerwy.
Au, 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 au. Bo chyba trzeba będzie się siłą wedrzeć do środka, bo widzę, że się nie przebijemy przez bramę.
Na pałę do środka wlatuj, olewaj ich.
No to tak działa.
No. To co namierzanie, jak wejdziesz do środka. Ja tu drzwi postawię i będziemy mieć mody. O, no i proszę. Eksmisja z kostek. A, wchodź! Dobra.
Ej, ale tu nie ma czym.
Nowe ci stawiam. Stój tu. Nie otwieraj im drzwi, bo jeszcze tu wejdą i się namierzą.
Musiałem oddychać.
<laughs> Ale patrz, jak ci namierzają. Au. Dobra, trudno. Aha, okej. Czekaj, co?
Co to?
To jest tyle? Nie. Okej, mamy grupę tego wielkiego u góry. Jest tu Irek, jesteś tu?
Ale zadałem te ostateczny hit.
On może gąbkę wydropić, więc to ja będę zadał ostateczne ciosy, bo ja mam looting.
A to ich więcej będzie?
No.
A ja się zastanawiałem, kto kurde zrobił grabież dwójkę na wieśniakach.
Ja nie zrobiłem, ty ją zrobiłeś, ona już od początku była.
Ja kurwa zrobiłem, a po chuj mi takie gówno.
Ja tych wieśniaków w ogóle nie dotykałem. O, jest gąbka, pływa tutaj.
A ja myślałem, że to jak się zabije tego Eldera, to koniec już.
Ich jest trzech tutaj.
Co ty gadasz?
No i każdy może gąbkę wydropić, dlatego ja będę je...
A tu nie ma jakiegoś pokoju z gąbkami?
Jest też. Ale znaczy może być, nie zawsze jest. Każdy elder za to może wydropić gąbkę.
Nie, ta świątynia to wygląda tak chujowo, że idzie się łatwo zgubić, bo to jest tak generowane, że chuj.
Ej, bo jestem gdzieś głęboko, a tu nie ma drzwi. Ej, umieram.
Nie umrzyj z braku tlenu, bo będzie trochę przypał.
Czemu nikt mi nie powiedział, że mi się drzwi przydadzą?
Czekaj. Głęboko gdzieś byłeś, bo gdzie ty płynąłeś? O, tu jest przejście, dobra.
O ma. No, byłem tam i ciebie tam nie było i umarłem.
Nie no, nie było komunikatu.
Ale przez łóżeczki nie można zniszczyć.
O wiem, wezmę te drzwi, co tu stoją. Genialne.
Ale ja już tu nowe postawiłem, gdzie ty byłeś.
Trudno, ja ci już nie ufam. A ja mam jakieś Mine of Fatigue i tego nie zniszczę, tak?
No, efekt łóżeczki masz.
Ale ja to zniszczę kiedyś, czy w ogóle nie? Okej, wywalone.
Ja <clears throat> mam Eldera drugiego. Bez jakiegoś powodu jej nie podniosłem.
Siemanko widzowie, nie co.
Zgubiliśmy się w świątyni podwodnej.
W dzisiejszym odcinku.
A nie, jesteś tu.
Próbujemy spierdolić z podwodnej świątyni.
Dobra, co się z tą gąbką stało? O, tu jest.
W dzisiejszym odcinku będziecie świadkami tego, jak pierwszy raz w życiu zrobię świątynię pod wodą bez umierania.
Pierwszy raz nie umrzesz.
No. Wyrosłem na prosa.
Ostatni L.
Jak pamiętacie mój poprzedni odcinek, znaczy nie macie prawa go pamiętać, bo go nie opublikowałem ostatecznie.
O, są gąbki, osobny pokój się zaraz robi.
Znaczy kiedyś go opublikuję, musicie po prostu poczekać jeszcze z 2 lata.
No, a ten film będzie za 4, to w ogóle.
A ten film będzie za 4 lata, więc możliwe, że część z was już nie będzie żyła, więc pozdrawiam w trumnach.
No i słuchaj, wiesz, gdzie jest ta ostatnia.
Za każdego widza w trumnie, za każdego widza w trumnie donate 5 zł.
<laughs>
Nie zapomnijcie zostawić lajka, nawet jeśli umarliście, to ten nie zwalnia was z tego obowiązku.
To nie jest wymówka.
Walnijcie w lajka mocniej niż walnęliście w kalendarz.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Takie relnie.
No, ale coś normalnie lewego sierpowego temu Guardianowi wsadził.
<laughs> No, właśnie wiem.
Ja go biję, a to jak tak pyk, tak jak rakieta, kurde, jak torpeda w niego wpływa i normalnie go wywala, kurde, na ten drugi koniec pokoju.
Ej, panie od drzwi. Drzwi nie mam.
Żeśmy się zgubili znowu.
O, znalazłem. A bo my jesteśmy na starcie w ogóle.
No właśnie.
Kto to budował? Widać, że ryby. Takie krzywe budowle to albo ryby bez rąk, albo ciota.
No nie. <laughs> Przydupasów z dwóch znowu. Au, najebią mi chodź. No tam poszli, do tego ciemnego korytarza.
<laughs> Okej, do tej ciemnej alejki. A jest tutaj!
Nie wydropił gąbki.
Umieram!
Nie wydropił gąbki.
Odwrót taktyczny.
To już jest, teraz można wypić sobie mleczko i zapomnieć o tym, co się wydarzyło. I zacząć wydobywać gąbki.
Kto pierwszy w gąbkach, ten na pewno nie ciota.
Prawda jest <laughs> znaczy, pytanie, kto pierwszy się zgubi po drodze do tych gąbek.
I am always mean to Jews. Push 'em round like a bad dude. I always wanna tell them what to do. Put my train to places they had never been to. Maybe they would find it cool. I'm sure me to Jews. Gypsies and Asian Browns too. I ain't wanna kill them, they're cute. Just wanted their shoes. Took the gold out of their tooth. I just wanna hang out with you. I just have a bad rap. Spent all my money on gas. They don't know me when they attack. Maybe I am not that bad. I hang out with Japanese. Maybe order some Chinese. To die. They edit parts out of my interviews. I said I wanna be good friend with the Jews. They cut that out, but kept the mad dude. Now we know I know one trusts the news. They take out of context when I try to kill them. Lol, JK just trolling that won't be on CNN. I am always mean to Jews. Put them in a camp at Red Pool. Freedom pita from Zenku. Sorry if it ain't cool. Hanging with your friends playing pool.
One były gdzieś niedaleko takiego właśnie pomieszczenia ze stali.
Please send complaints to 1942 Boulevard Hamburg.
O, mam!
Sorry, your vacation isn't cool.
Co ty gadasz?
Next time I send you to get a
No. Gdzieś czym się je wydobywa? Nie wiem, wszystko jedno, ważne, że gąbka.
Gąbeczki.
A, dobra, walnąłem mu i spierdolił, nie spoko.
Zaraz zginę, ale to nieistotne.
Ej, ale... Gąbka, jak jest sucha, to nawet policjant mocniej nie wyciśnie.
Wszystko co dobre szybko się kończy.
No. O, skrzynka? Nie, co, nie, co to jest? Nie, to była halucynacja podwodna.
Aha.
To były drzwi. A gdzie ta łódka? No tutaj.
Masz najlepszego kierowcę.
Pedalska przejażdżka łódką.
Jak się driftuje?
Przynajmniej mam skina kobiety.
O!
To <laughs> jak się driftuje, wcisnął shift i go wywaliło z łódki.
Nie tak się.
A teraz ja steruję, o! No to tyle, to już sobie pokierowałaś.
Wszystko przeciwko mnie. Znaczy kiedyś to będzie trzeba zrobić takie metro z lodu.
A masz Silk Toucha?
Jeszcze nie, mówię kiedyś.
Prędzej to ja kurde będę mieć wnuki niż ty kurde Silk Toucha.
Ta, ty będziesz miał wnuki, ja będę miał wnuki.
<laughs> No nie wiem jak ci idzie.
O, to jest moja historyczna jaskinia, w której się wkopałem pierwszy raz i wszedłem do jaskini.
Ja jestem ciota mistrzem Rizu. Jeszcze 2 dni temu było nie lubię cię, a dzisiaj już było kochany jesteś.
Nie gadaj, co żeś zrobił.
Ja jestem Rizerem.
No, ale mojego kolegi nie przebijesz, chłopie.
O kurde!
Przecież jak jakaś dziewczyna na WF-ie, jak czekaliśmy na WF, jakaś dziewczyna stoi i mówi, to tak śmierdzi. On tak bez zastanowienia wypalił, a to ja.
Nie, przecież to było kurde w tej klasie.
<laughs> I my się zastanawialiśmy, co on miał na myśli, co nim kierowało, kiedy tak bez zastanowienia wypalił w ogóle. Myśleliśmy, że on już musi mieć wprawę w mówieniu takich rzeczy, bo wiesz, bo normalny człowiek to by musiałby się zastanowić, żeby taką głupotę wymyślić, a on to tak wypalił po prostu od ręki, nie?
Nie no, po prostu nie myślał i powiedział prawdę.
<laughs> No właśnie, nie?
Ej, ale tu w ogóle...
Ale to i tak nie jest lepsze niż jego Riz na Mein Kampf. Bo kiedyś jak jechał w jakąś wycieczce, jechał z jakąś ten, była jakaś dziewczyna na tej wycieczce i ona tak do niej, ona tak mówi do swojej koleżanki, a wiesz co ty, a wiesz co jest jutro? A tak się składało, że jutro były urodziny Hitlera, nie? I on tak wstał i krzyczy, urodziny Hitlera! <laughs> I potem ta sama dziewczyna, potem on za nią chodził i coś o Hitlerze mówił.
<laughs>
No, to potem kiedy wracali i on czytał, robił jakieś zadania z matematyki i siedział z książką na kolanach, to ona do niego podchodzi i mówi, co czytasz? Mam nadzieję, że nie Mein Kampf.
<laughs> Mistrz podrywu.
No, czyli zadziałało.
No, normalnie list na Minecraft. <laughs>
Dziwnego masz kolega, ale fajnie.
Ale gigaczat.
No.
Dobra, nie zapomnij wysuszyć gąbek, ale najlepiej nie zapomnij dać mi ich wszystkich do rekwizycji.
Nie martw się, nic nie straciłeś.
Muszę zatłuc jakiegoś psa, bo mi expa na kilof, żeby sobie kilof naprawić.
Ja pierdolę.
<laughs>
O, mówisz kolejne poświęcenie.
Tam też napisało na czacie coś? Bo nie było, że wilk został zabity przez gapkę. Ja nie wiem, czy to tylko u mnie coś takiego pisze, czy u was też.
Nie, to tylko tobie, że psa zabiłeś.
Właśnie mógłbym nad gwintem popracować. Macie jakiś pomysł na kartę?
Raczej nie. A ta tawerna, to rozumiem, będzie miejscem publicznym.
Tak. Chodź, pokażę ci stół do gwinta.
Właśnie widzę go. Stoję przy nim.
Przy nim? Czy przy tawernie?
No, przy nim.
Gdzie jest ta tawerna? Poza kotliną, nie?
A czy widzisz, jaki jest zarąbisty stół do gwinta?
Przy spawnie. Wygnanie. Spasowanie cmentarz. Moja karta to ziemniak.
Okej, temu już podziękujemy.
Kurde.
Co?
Ciężka rozgrywka. Wzięli mnie w szacha.
<laughs> No. Patrz. Normalnie... O. No i co teraz?
No i szachmat.
Kurde, co?
Patrz, o kurde, zabrał mi pionka.
Ale w szachy też można by grać, tylko trzeba byłoby większej planszy i to dużo większej. Co ja zabrałem w ogóle łososia? To teraz jest mój.
Jakąś czerwoną rybę. Dobra, to patrz, ja cię szachuję teraz ziemniakiem. Zbity.
<laughs>
Ale w szachy też można by zagrać, tylko trzeba byłoby mieć dużo większą planszę. To król to byłby gąbka. To byłaby gąbka jako król.
Ja nie chcę grać w szachy na serwerze, na którym jest Paweł.
No ja też bym nie chciał.
Znaczy,
To źle ci
Paweł to by wtedy tak tryhardował, żeby z tej tawerny nie wychodził.
chyba że będziemy czekać, aż Paweł pójdzie spać. <laughs>
No.
przeczytać ci, co robi twoja karta.
Jasne.
Rozmieszczenie, lojalność. Dobierz i zagraj dowolną kartę Rogera Stali. Dominacja. Zamiast tego dobierz i zagraj dowolną kartę Rogera Stali lub wezwij do sojuszniczego rzędu dowolną kartę Rogera z cmentarza swojego lub wroga. Zemsta, wygnaj przyzwaną kartę.
Czyli po prostu zarządzanie składem, tak?
Tak.
Okej, a można coś tu wypić? Bo ja wiem, że jeszcze budowy nie ma, ale na przykład u nas w czasie budowy można pić, więc jak to tu wygląda?
To kiedy ty to zrobiłeś?
Nie wiem.
Ale to już było, jak wychodziłem?
Nie.
No, czyli zrobiłeś to w czasie naszej wyprawy po gąbki. To ja ci z wyprawy przyniosłem 3 światełka.
Wow.
Więc musimy wybrać najważniejsze miejsce, gdzie to postawić. Bo mamy tylko 3.
Rozmnóż to na tysiące.
Nie da się.
To chujowa ta twoja wyprawa.
No nie. Ale zawsze.
A to przepalam kurwa te wszystkie ryby. I tak nie będę ich nikomu dawał już.
Pana to. I myk.
Ła.
No jakbyśmy mieli tego w cholerę, to by eleganckie oświetlenie było.
Widzisz? W centrum kurde wszystkiego. Pięknie.
O.
A ja jeszcze kurde Kubaka do tego penthouse'a nie odwiedziłem. Ani tego czołgu podwodnego.
Jest też czołg w dżungli obok domu chłopaka.
Jakiego czołgu? Jakiego czołgu podwodnego?
Dobra, prowadź do tego czołgu.
Jakiego czołgu?
Lepiej jest.
No, podobno jest jakiś.
Mamy czołg jakiś?
O kurwa, ale penthouse, pa.
To jest dom gąbki, ale gdzie jest czołg?
Czołg podwodny jest przy waszej farmie ziemniaków jest czołg pod wodą.
A to wystające gówno to co?
Nawet w zasadzie tam jest kilka tych czołgów, ale jeden tylko taki, przy którym się postarałem.
Robiłeś kurwa czołgi?
Ty patrz, trader!
Czekaj, gdzie jest czołg?
Nic ciekawego nie ma.
Ale ma coś ciekawego?
Nie, no ale gdzie ten czołg?
Szukaj.
Ja tu widzę tylko jakieś schodki i płytki. O, tu jest czołg. Ale ja nawet nie wiedziałem, że tu jest czołg.
Czekaj, gdzie jesteś?
On się dzisiaj pojawił, tak?
Prezes, gdzie jesteś?
O tu! Gruby!
Nie gadaj, że tam, kurde, postawił czołg.
Patrz, zardzewiały czołg.
O chuj. Z czego to?
Z miedzi.
<laughs>
A czy ta miedź się utleni, czy ona nie ma pod wodą tlenu?
Utleni, ale wolno to bardzo idzie.
Jedyne zastosowanie dla tego, dla miedzi, nie?
Wodą.
Robienia zardzewiałych czołgów.
Tam jak popłyniecie trochę głębiej, to znajdziecie jeszcze taki mniejszy, jeszcze taki większy, taki zasypany mułem góry, odwrócony. Ale to już przy tamtym mi się już za bardzo nie chciało za bardzo starać przy tym się.
Okej. O, tu coś jest. No, no, no.
Patrz, ciotko.
Jeszcze w dżungli, ten lesie koło domu Kubaka jest czołg. Jeden.
No kiedy ty to zrobiłeś?
Ja zrobiłem te pod wodą, Kubak se zrobił sam.
Ale dzisiaj to robiliście.
Nie, wczoraj już.
Wczoraj jeszcze nie widziałem. Czyli wczoraj to już było?
Bo jesteś ślepy, ty nie wiedziałeś domu Twice'a.
Nikt mi nie powiedział, że to tu jest. No nigdy nie szedłem tam nawet.
<laughs>
A pod wodę nie płynę. Ciota, gdzie jesteś?
No, ja zwiedzam sobie ten dom Kubaka, bo ładnie wygląda.
Czyli nie patrzysz reszty czołgów, bo ja ci znalazłem drugi.
U, ale środek to akurat ten, taki ubogi strasznie.
Okej, chodź.
No to jest w czasie budowy.
Możecie zrobić ocenkę wiadomości do Pawła, którą zostawiłem w jego domu.
No. Najbardziej mi się podobają te dwa szkielety konie. To normalnie mówię ci, że design zajebisty.
Mm. To jest styl nowoczesny normalnie, nie
Taki, <laughs> no właśnie modern, nie?
Mm. Jeszcze tylko muszę to znaleźć, by ktoś nasrał na środku i to będzie dopiero.
<laughs> To będzie idealnie. I gdzie zostawiłeś tą wiadomość u Pawła?
Najlepsze jest to, że wystarczy, że pomaluję tekst na żółto, już każdy będzie wiedział, od kogo ta wiadomość.
No, ale jeszcze się świeci, tak?
No oczywiście z jego glowstacków to zaświeciłem.
Aha.
A to jeszcze zrobię tabliczki, by oznaczyć piec. Wiesz, co ja zrobiłem za pierwszym razem w tym piecu?
Co?
Myślałem, chuj, nie robię tabliczek, będę wiedział, gdzie się wrzuca ruda, gdzie paliwo, co nie? I pierwsze, co zrobiłem, to wrzuciłem na odwrót i zapchałem piece.
O kurwa, ale zajebiste. A gdzie jesteś, Destroyerek?
Do oświetlenia by się przydał.
Ciebie?
Okej, to idę przetestować, czy działają na tobie fajerwerki, które nie wybuchają. U ciebie jesteś? O, dobra. Dobra, leci. Chyba nie działają.
Chyba nie. Nie, żebyś trafił.
Okej. Okay. Ja ci zaraz dam nietrafianie. Czekaj, to też była wydmuszka?
Jeszcze gorzej.
Ile ja zrobiłem tych pustaków? Chyba ponad, nie zrobiłem 17, ja zrobiłem ponad 100 tych pustaków.
O.
A ile to ci zadaje w ogóle?
No nie wiem, przez tą zbroję mi nic nie zadało.
Aha, no to zajebiste te fajerwerki są.
Ale wtedy, jak mnie wczoraj goniliście, jak ja jeszcze w żelazny latałem, no to mnie tam dosyć klepało, tam nie wiem, z półtora serduszka może.
A jakby ci trafiły wszystkie trzy, to ile wtedy ci zada?
I nic.
Aha. No.
Fajerwerkę jak załadować, kurde, czekaj.
No, dlatego fajerwerki ten, to jest taka amunicja jak wiesz, do protestów tłumienia. Ale
No.
Tak.
kurwa na Pawła już będę ładował ostro.
Tylko przydałoby się mieć strzały. Mówisz, że ten. Mamy Fletchera przecież. Teraz już.
Jak fajer...
Fletchera mamy, masz strzały. Mówiłem ci, że to 16 strzał chyba Emerald.
Za jeden. Za jeden było 16, no.
Teraz 16 strzał.
Ej, to jak tu fajerwerkę załadować?
Do ręki ubierzesz drugi.
Musisz mieć drugiej ręce.
Ale to są pustaki tak wszystko.
No wiem.
Ślepaki dostałeś.
Wiem, wiem.
No, nie dałbym ci normalnej, bo jeszcze byś sobie krzywdę zrobił.
<laughs> Dzięki.
A wiesz, że można kilka kul zadać do fajerwerki, tylko nie wiem, bo wtedy są na przykład dwa wybuchy, tylko czy to dwa razy damage'a zadaje, to nie wiem.
Ale to normalnie jest jak taki trochę blaster ze Star Warsów, nie? Jakbyś odpowiednie kolory dał odpowiedni efekt, to by się nawet wyszło.
No fajne było takie postrzelać.
Ale Jedi nie używają blasterów. O,
Są jakieś niewinne stworzenia, którym mogę zrobić rewolucję na chacie.
Proty Pawła.
To jest kogoś chata. Dom i Mikuix. Co on ma? Chuj. Kradzione diamenty pewnie.
Ej, proszę mi nie okradać sąsiada, bo to ja go okradam.
Ale jest tyle rzeczy, że dwie osoby mogą kraść na spokojnie. A po drugie, nie ma czego kraść jak na razie, jak patrzę, wiesz?
I już nie ma.
Już nie ma. <laughs> Ja wiem, czym się mogę w sumie zająć tym. Portami na łódki.
Jakimi portami?
No, przystaniami z łódkami.
A,
To jest bardzo przydatna rzecz. Bo tak to masz dwie opcje. Albo wpłynąć w chuj długo przez jezioro, albo jeszcze dłużej zapierdalać naokoło.
no.
Też to nie wiem, chyba oba podobne.
Ja wolę, znaczy jak mam Depth Strider, to bardziej mi się opłaca pływać, ale wcześniej wolałem zapierdalać, szczerze.
No właśnie zapierdalać chyba na szybciej trochę wychodzi, ale no. To łódki, fajnie by było łódki w tym klimacie zrobić, różowe chyba, co nie?
No chyba tak.
W drugą stronę jest fajniej, tak jak są ustawione fronty, bo możesz po prostu prawe trzymać.
Ale jedzie. Ale przyprawa przez most. No tak, przez most. O. Jeszcze nie przejechałem.
No. O, dokładnie. Oj.
<laughs> No to nie pomogło.
<laughs> Czekaj, nie było.
Co najmniej nie pomogło.
Okej, damy radę.
Ej, bo miał wytrzymać do jutra.
Właśnie się okaże, że podczas testu zostanie rozwalony. Okej, trzeba trochę tu się wysilić na parkurze, ale
Trzeba po prostu ich... O matko. Trzeba ich postawić tyle, żeby się już nie dało przesuwać ich.
całe jezioro, ej.
Tak.
Baby.